Witam Was, moi drodzy, dzisiaj serdecznie z winiarni znajdującej się w pobliżu Barcelony. Chciałabym powiedzieć trochę więcej odnośnie korzyści płynących z picia umiarkowanych ilości wina, głównie czerwonego. Otóż czerwone wino zawiera antyoksydanty. Antyoksydacja to przede wszystkim zwalczanie wolnych rodników. Jeżeli chodzi o wino, wino czerwone ma dosyć sporo antyoksydantów, natomiast należy zwrócić uwagę na to, że nie powinno się przedawkowywać tego wina ze względu na jego skutki uboczne. Czyli pijąc codziennie dwie lampki wina i tak, czy nawet więcej, możemy doprowadzić się chociażby do marskości wątroby, czyli mogą wystąpić tutaj problemy z wątrobą. Trzustką. Zalecane jest spożywanie maksymalnie jednego kieliszka czerwonego wina dziennie, żeby zmniejszyć ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Oksydanty można dostarczyć wraz z prawidłową dietą, zmianą stylu życia, innymi słowy. Jaki efekt pozytywny możesz uzyskać, włączając do swojej diety te antyoksydanty? Otóż po pierwsze efekt anti-aging, po drugie efekt zdrowotny. Zachęcam Cię serdecznie do rezerwacji wizyty przez Booking już teraz. Do zobaczenia. Cześć!